Jest piękna, ale <laughs> będziecie lepiej słychać.
Rok pełen przygód i wyzwań, ponieważ w klasie ósmej czekał nas chociażby egzamin, który stał się wielkim znakiem, który stał pod wielkim znakiem zapytania z powodu pandemii. Zaistniała sytuacja była dla nas wszystkich wielką próbą. Dla nas uczniów była to próba przede wszystkim odpowiedzialności za siebie. Choć te ostatnie miesiące nie należały do najłatwiejszych, a wręcz przeciwnie, myślę, że miło będziemy je wspominać. Mam nadzieję, że zostaniemy pozytywnie zapamiętani. Wykształcenie to dobro, którego nie może nas nikt pozbawić. Daliście nam to, co najcenniejsze. Dlatego w imieniu całej klasy pragnę podziękować Wam, drodzy nauczyciele, za Wasz trud i poświęcenie, za wszystkie cenne rady, wskazówki i inspiracje. Za wszystkie dobre słowa, które dodawały nam skrzydeł i pozwalały uwierzyć we własne siły. Choć zdarzały się czasem momenty trudne, co jest y, naturalne w życiu każdego człowieka, z Waszą pomocą często wychodziliśmy z takich sytuacji silniejsi i bogatsi o nowe doświadczenia. Dziękujemy Wam za to wsparcie. Chcę jeszcze dodać, że nie bylibyśmy takimi ludźmi, jakimi jesteśmy, gdyby nie nasza kochana wychowawczyni, pani Marta Żach, która zawsze stawała po naszej stronie, pokazywała nam, jak być dobrym i mądrym człowiekiem, jak być prawdziwym polskim patriotą, jak żyć według ważnych wartości, a także, że pamięć o bohaterach jest bardzo ważna. Jest dla nas, jest dla nas Pani prawdziwym wzorem, jaki powinien być nauczyciel. Jesteśmy za to naprawdę wdzięczni. Życzymy wielu sukcesów i satysfakcji z wykonywanej pracy. Pracy bardzo ważnej, która kształtuje młode pokolenia i tym samym kreuje naszą przyszłość. Za chwilę rozdamy, drodzy nauczyciele i szanowni pracownicy, drobne upominki wykonane przez nas. Dziękujemy za każdy dzień edukacji.
Dziękujemy za piękne i mądre słowa. Brawa dla ósmej klasy i dla pani Marty. Brawa.
Coś takiego.
Ale potajemnie robisz zdjęcia? Stań koło Natalii. O, dobrze. Kasia, stań. Dziękuję.